Przyczyn, dlaczego nie możesz schudnąć. Po pierwsze, niezbilansowana dieta. Przez to masz uczucie głodu. Bardzo istotne jest, by w Twojej diecie było odpowiednio zbilansowane makroskładniki chociażby, jak białko, tłuszcze, węglowodany, gdzie białko odpowiada za to, że jesteś syta, tłuszcz przyczynia się do opóźnienia opróżnienia żołądka, natomiast błonnik wypełnia ten żołądek i daje uczucie sytości. Kolejnym aspektem jest niedostateczna ilość energii w diecie, co przyczynia się do powstania tak zwanego efektu jojo w wyniku diet niedoborowych, tak zwanych głodówek. Dlaczego? Już Ci mówię. W wyniku takich diet obniżasz swój metabolizm. Bardzo często zapominasz o tym, że to nie tylko jedzenie ma kalorie. A co, moja droga, z płynami? Zauważ, że niektóre płyny, to co pijesz, też jest kaloryczne i może się przyczyniać właśnie do tego, że masz problem ze zrzuceniem kilogramów. Jak już przy płynach jesteśmy, to chcę zwrócić Ci uwagę na to, że bardzo często zdarza nam się pomylić uczucie pragnienia z głodem. Bardzo często moim klientkom zdarza się, że zapominają o piciu wody. Nie chce im się pić, no chyba że jest jakiś tam mega upał, no to wtedy jest inna, inna bajka. Ale mamy problem z tym odpowiednim nawadnianiem się, dlatego też bardzo często mylnie odczytujemy znaki, które wysyła nam nasz organizm. I tak naprawdę jemu chodzi o to, że chce, żebyś się napiła tej wody, a ktoś, a ty stwierdzasz, że może sobie coś zjesz, bo tak w sumie na coś masz ochotę, ale do końca nie wiesz na co. Brak cierpliwości. I to, moi drodzy, też nas gubi. Zauważ, że nie przytyłaś w ciągu dwóch dni, to dlaczego oczekujesz, że w ciągu dwóch dni schudniesz?
Tak jak przybieranie na masie jest pewnym procesem, tak samo redukcja masy, masy ciała jest procesem. Napisz, co o tym sądzisz. Czy się zgadzasz? Czy może jeszcze zauważyłaś coś innego, czego nie poruszyłam w tym krótkim filmiku? Miłego dnia Ci życzę. Hej!